Rodzicem jesteś 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Wszystko, co powiesz i zrobisz w tym czasie, ma znaczenie. Jeżeli wydaje ci się, że rzucone mimochodem słowa nie zostaną zapamiętane przez dziecko, to jesteś w błędzie, z którego dziecko wyprowadzi cię bardzo szybko, gdy powie swoje pierwsze zasłyszane od ciebie przekleństwo. Wszystko, co mówisz w obecności dziecka, powinno być przemyślane, albo przynajmniej ubrane w jakieś ramy, bo słowa wypowiadane przez rodziców mają ogromną moc. Przygotowałem 10 takich powiedzonek, których nie powinniśmy wypowiadać w stronę dzieci. Zaczynamy. Cześć, tu Leszek, tata małego Tomka, a ty oglądasz Praktyczne Rodzicielstwo, kanał, na którym uczymy się, jak być lepszym rodzicem i opiekunem dla swoich maluchów. Jeśli podobają ci się treści na tym kanale, subskrybuj, by nie przegapić cotygodniowej dawki wiedzy. Traumatyczne przeżycia zostają szczególnie dobrze zapamiętane. Często rozmawiając już z dorosłymi, słyszę historie z ich dzieciństwa, gdy mama lub tato powiedzieli pewne zdanie, przez które oni, jako dzieci wtedy, płakali pół dnia. Z perspektywy czasu uświadamiają sobie, że były to nic nieznaczące słowa. Jednak jako dzieci wzięli to sobie tak mocno do serca, że do dziś pamiętają negatywne uczucia wówczas im towarzyszące. Sam może pamiętasz taką sytuację z dzieciństwa. Nie popełnij zatem tych samych błędów i wyrzuć z potocznej mowy zdania, które za chwilę wymienię. Sam zobaczysz dlaczego. Pierwsze zdanie. Tak duży chłopiec, a płacze. Zdanie to może również odnosić się do dziewczynek, jednak w naszej kulturze dziewczynki mają przyzwolenie na okazywanie większej ilości emocji, za to chłopiec musi być stereotypowo twardy. Jeżeli dziecko płacze, nieważne czy to mały mężczyzna czy kobieta, znaczy, że ma ku temu jakiś powód. Warto czasami zmienić perspektywę i spojrzeć na świat oczami dziecka. Nie mają jeszcze żadnego życiowego doświadczenia, nie wiedzą, że istnieją poważniejsze problemy. Ich świat jest tu i teraz. Dziecko absolutnie każdej płci i w każdym wieku ma prawo do wyrażania swoich emocji. Płacz nie jest niczym innym, jak wyrażaniem emocji przez dziecko. Nie pokazuj zatem młodemu człowiekowi, że emocje trzeba tłumić, a problemy bagatelizować. Zapytaj, co się stało i wspólnie znajdźcie rozwiązanie na trapiące go problemy. Co gorsza, pokazywanie dziecku, że jego emocje nie są mile widziane, sprawi, że dziecko, poszukując aprobaty rodzica, zacznie trudną emocję płaczu zastępować innymi zachowaniami, tylko po to, by być zaakceptowanym przez rodzica. To może doprowadzić do tego, że w dorosłym życiu taki chłopiec, któremu wmawiano, że płacz nie jest akceptowalną formą komunikacji, będzie świadomie lub podświadomie wypierał uczucie smutku i zastępował je innym, często toksycznym zachowaniem, które będzie w jego mniemaniu akceptowane przez otoczenie. Tak więc takie wypieranie emocji u dzieci, pokazywanie im, że niektóre emocje nie są mile widziane, może w konsekwencji tworzyć emocjonalnie upośledzonych dorosłych. Drugie zdanie. Bo oddam cię pani, bo ktoś cię zabierze, lub w miejsce wstaw dowolne używane w twoim regionie straszydło.
Straszenie jest powszechną próbą egzekwowania posłuszeństwa. Wygląda to najczęściej tak. Dziecko nie chce wykonać danej czynności, ponieważ ma swoje powody. Może jest zmęczone, może nie widzi korzyści z danej czynności, może jego uwaga skupiona jest na czymś zupełnie innym. Rodzic natomiast, zamiast użyć przemawiających do malucha argumentów albo innego sposobu, dialogu, dyskusji, zaczyna je po prostu straszyć. Jaki jest tego efekt? Rodzic wzbudza w dziecku zupełnie niepotrzebny lęk, a co więcej, pokazuje, że jego miłość jest warunkowa. Dziecko otrzymuje przekaz, że rodzice kochają go tylko wtedy, gdy robi to, co rodzice chcą. W innych sytuacjach są w stanie go oddać. A przecież, drogi rodzicu, kochasz bezwarunkowo, prawda? Więc nie dawaj swojemu dziecku mieszanych sygnałów, nie warunkuj twojej opiekuńczości od tego, czy dziecko zrobi to, co ty chcesz, czy nie. Co jest niestety trudne, musisz znaleźć inny sposób na komunikowanie tego, co potrzebujesz od dziecka. Musisz nauczyć się dialogu, jeśli nie chcesz straszyć swojego malucha. Trzecie zdanie. Nie rób tak, bo ci zostanie. Przypomnij sobie, jak sam robiłeś głupie miny. Przejrzyj się teraz w lustrze. I co, głupia mina została z tobą na zawsze? No oczywiście, że nie. Dzieciom należy pozwolić być dziećmi, jeżeli jest ku temu okazja. Głupie miny ćwiczą mimikę i pomagają w rozwinięciu prawidłowej dykcji. Wszelkie inne wygibasy z ciałem również usprawniają mięśnie. Jeżeli warunki na to pozwalają, pozwól dziecku na trochę ćwiczeń w domowym zaciszu. Natomiast gdy sytuacja wymaga pełnej powagi, wytłumacz dziecku, dlaczego nie jest to czas i miejsce na wygibasy, zamiast straszyć. Co gorsza, u dzieci może to wzbudzić realny lęk, wszak wielu z nas wmawiano, że jak się zje pestki z jabłka, to w brzuchu wyrośnie drzewko i inne z punktu widzenia dużej osoby śmieszne głupoty. Lęk dziecka i jego strach jest jednak prawdziwy i rozczarowanie po byciu oszukanym również. Czwarte zdanie. Zrozumiesz, kiedy dorośniesz. To częste zdanie rzucane, gdy dzieci są zbyt dociekliwe, temat wstydliwy, niewygodny lub brak czasu czy cierpliwości na tłumaczenie, lub po prostu dzieci dostrzegły hipokryzję rodzica. Pamiętaj, że dziecko samo nie zdobędzie wiedzy, nie zrozumie, nie dowie się, a jeżeli znajdzie informację, nie masz pewności z jakich źródeł. Rozmawiaj z dzieckiem na wszystkie tematy. Jeżeli w jakiś sposób nie czujesz się mocny w danej dziedzinie, podsuwaj adekwatną literaturę. Pamiętaj, aby nigdy nie zbywać dziecka w ten sposób, bo potem możesz się zaskoczyć, że jako nastolatek znalazł już sobie takie źródła wiedzy, które będzie traktował jak świętość i nie przemówisz do niego w żaden sposób. Zrozumiał, bo już jest bardziej dorosły, ale zrozumiał na swój sposób, bez twojego udziału i bez twojej moderacji. Czwarte zdanie. Słyszysz, co do ciebie mówię? Twoje dziecko na 99% nie ma problemów ze słuchem. Doskonale cię słyszy, ale niekoniecznie rozumie, co od niego wymagasz. Zdanie to używane jest w sytuacjach wyjątkowo stresujących i wymagających szybkiego działania. Dajmy na to, budzik nie zadzwonił. Całą rodziną jesteście spóźnieni do pracy, do szkoły.
Podnosząc głos, popędzasz dziecko w każdej czynności. Doskonale słyszy, gdy krzyczysz, żeby szybko się ubierało, jednak nie rozumie dlaczego lub jest zbyt zestresowane, aby działać. Twoja postawa, ani tego typu rzucone zdania, ani trochę nie pomagają. Szóste zdanie. Niech tylko tata wróci do domu. No albo mama w innej wersji. To zdanie to oznaka twojej słabości. Nie radzisz sobie w wychowaniu dziecka, więc przerzucasz odpowiedzialność na drugiego rodzica. Poddajesz się. Dodatkowo tworzysz dwa obozy rodziców. Jeden jest tym dobrym rodzicem, czy w cudzysłowie miękkim, a drugi tym złym, surowym. Dziecko jednak kocha oboje rodziców porówno. Dla niego zupełnie nienaturalne jest, że jedno jest od karania, a drugie do rozpieszczania. Młody człowiek czuje wówczas się po prostu fatalnie. Przestań więc straszyć dziecko drugim rodzicem, niczym babojagą i przejmij odpowiedzialność. Siódme zdanie. Gdy byłam w twoim wieku, to nie miałam tylu zabawek. Nie ma to jednak żadnego znaczenia dla dziecka, czy miałeś się czym bawić, czy nie. Nie próbuj wzbudzać w dziecku niepotrzebnego poczucia winy. Jeżeli zauważyłeś, że twoje dziecko ma faktyczny problem ze zbyt dużą ilością rzeczy, musicie wspólnie poszukać rozwiązania, na przykład przesortować, wyrzucić coś do śmieci albo oddać coś innym dzieciom. Zbyt duża ilość zabawek może młodego człowieka po prostu przytłoczyć. Podobnie jak zbyt duża ilość rzeczy przytłacza dorosłych ludzi. Nie mają czasu ich posprzątać, czują się zagubieni, a większości z nich w ogóle nie używają. Zatem zamiast wypominać dziecku ilość zabawek, wspólnie ustalcie, które oddacie innym dzieciom, albo spakujcie w kartony i schowacie na jakiś czas. Ósme zdanie. Byłeś dzisiaj bardzo grzeczny. Nie można tak cały czas? Na pierwszy rzut oka to niby pochwała. Jednak druga część zdania ma bardzo negatywny wydźwięk. Osoba dorosła pewnie potraktowałaby to jako ironię. Dzieci, szczególnie te młodsze, nie rozumieją zjawiska takiego jak ironia czy dwuznaczność. Młody człowiek zupełnie nie wie, co ma o tym myśleć. Dlatego jeżeli chcesz pochwalić dziecko, to chwal. Nie stosuj takich przemycanych dwuznaczności. Zresztą sam aspekt oceniania zachowania przez pryzmat grzeczny-niegrzeczny jest dla dziecka bardzo abstrakcyjny, bo z reguły grzeczny równa się postępujący zgodnie z wolą rodzica, a niegrzeczny równa się postępujący wbrew woli rodzica. Problem w tym, że nie zawsze grzeczny będzie tożsame z dobry, właściwy czy potrzebny. Generalnie cała problematyka oceniania zachowania jako grzeczne to temat na cały oddzielny odcinek. Zapamiętaj jednak, by unikać oceniania jako grzeczny, niegrzeczny, stosuj zamiennie zrobiłeś dobrze, było miło, mama się cieszy, tata jest smutny, gdy. Unikaj abstrakcji i tych dwuznaczności. Dziewiąte zdanie. Nie mam czasu, jestem zajęty czymś bardzo ważnym. No ale czy jest coś ważniejszego od twojego dziecka? No, raczej nie.
Zatem nie powinieneś pozwolić mu tego odczuć. Jasne, masz na pewno wiele obowiązków na swojej głowie. Wytłumacz jednak dziecku, co aktualnie robisz i dlaczego w danej chwili nie możesz przerwać. Zapytaj, czy jego sprawa może poczekać, aż skończysz. Nie daj dziecku odczuć, że jest mniej ważne. Prawdopodobnie raz potraktowane w ten sposób dziecko nie zwróci się więcej do ciebie ze swoimi problemami albo będzie coraz mniej chętnie zwracało się z nimi. Jednak, gdzie jak nie u rodzica otrzyma najlepszą pomoc? No i dziesiąte zdanie. Nie, bo nie. Na koniec największy absurd. Wyobraź sobie, gdy ktoś stosuje taki argument wobec ciebie. No jak byś się poczuł? Nie, bo nie. To żadne wytłumaczenie. To pokazanie wyższości rodzica nad dzieckiem. Mówiąc to, pokazujesz, że nie liczą się logiczne argumenty, mówiące za podjęciem danej decyzji albo przeciwko, tylko z góry ustalona hierarchia. Rodzina jednak powinna bardziej przypominać demokrację, dialog, dyskusję, niż dyktaturę. Jedynie opierając się na sensownych argumentach i otwartej rozmowie jesteś w stanie zbudować zaufanie u dziecka, a tak? Zaufanie jest zerowe, nie bo nie. Bez tego ani rusz. Dzięki za poświęcony czas. Jeśli Ci się podobało, pamiętaj, by subskrybować, by nie przegapić cotygodniowej dawki wiedzy. Cześć.